Życie z wiary. Autorzy książki Ellet Joseph Waggoner i Alonzo Trevor Jones. Autor kompilacji Nora Roth. Wiara jak oddech. A sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Rzymian jeden siedemnaście. Słowa te oznaczają, że całym Twoim życiem będzie wiara, zgodnie ze słowami apostoła Pawła. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Galacjan dwa dwadzieścia. Wiara nie jest sprawą danej chwili. Jeśli dzisiaj w coś wierzysz, a jutro w to wątpisz, oznacza to, że nie masz wiary. Wiara trwa. Jest wiecznie trwającym fundamentem. Żyjesz dzięki oddychaniu. Nie możesz jednego dnia oddychać, a następnego zaprzestać oddychania i wciąż żyć. Podobnie jest z wiarą. Kiedy twoja wiara ustaje, zanika twoje życie w sprawiedliwości. Jeśli jednak ćwiczysz swoją wiarę tak często i tak długo, jak oddychasz, będziesz sprawiedliwy tak długo, jak będziesz żył. Ellet Joseph Waggoner. The Present Truth, dwudziestego drugiego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku.